Czy zgadzasz się zawsze jak najszybciej wzajemnie sobie przebaczać?
Tak, z pomocą Boga zgadzam się.
Dzisiaj wysyłamy Marcelinę tam na Kubę, aby tam się dzieliła tą naszą chrześcijańską radością, tą radością, która pozwala przejść uciski, trudności, mając w sobie tę radość i obietnicę życia wiecznego. I na pewno głosić Chrystusa o wiele lepiej głosić z uśmiechem, pokazując tą swoją radość. Nawet gdy nam będzie trudniej, gdy nam będzie pod górkę, musimy prosić, aby Bóg dawał nam tą siłę do tej chrześcijańskiej prawdziwej radości.